No witam z tej strony Yakuza i zapraszam was do kolejnego odcinka na moim kanale z Kingdom Rush Vengeance. Dzisiaj sobie chyba będziemy robić mapy dodatkowe, czy te challenge, czy od razu idziemy do kolejnego bossa. Mi się wydaje, że zrobię challenge dzisiaj. Z takim wyzwaniem na początek. To są najfajniejsze, bo jakieś ograniczenia ci dają do robienia. Robienia ograniczenia? Nie, oni po prostu gra daje ograniczenie, co możesz używać. Kurde, będę musiał armatki używać. O, to będzie tragedia.
Swift as a coursing river. Too slow.
Ale co tu zniszczymy? Ach, chyba gdzieś tutaj jest ich więcej. Łucznicy będą wkurzający. Ale widzę, że za darmo to mogę niszczyć. I więcej nie mogę w tym momencie. Już mamy tego.
Electrifying!
Bow and blade. Swift as a coursing river.
Ale w tym momencie nie mogę tego użyć. I jeszcze tutaj nie powinienem zniszczyć i dać tego robala.
This is a cold war.
Mogę to źle trochę rozkminić, ale zobaczymy. Na razie chyba te wieże niszczymy. A raczej rozbudujemy nasze.
Slow.
Tych strzelców.
Mam nadzieję, że mnie słychać. Trochę źle mogę sam siebie słyszeć, bo nos mam trochę przytkany i trochę mnie rozprasza. Ale wypadałoby coś dzisiaj nagrać, żeby... Bo tam mały zapasik filmów mam do przodu nagrane. Tak 4 mi zostały. Wcześniej miałem 8. To tak do 8 dobić. Pograć jakąś inną grę Stellaris, żeby się trochę poduczyć, bo trochę rozgrywka ze Stellaris się zmieniła do te 3 miesiące temu. Naprawdę trochę inaczej się gra, inne nawyki trzeba teraz wyrobić.
Revenge is best served cold.
Nie? Tak, źle to zrobiłem, powinienem tutaj mieć tego robala, żeby rozwalał tych tutaj. Trudno się mówi, mogę to lepiej rozkminić.
Ours is your last breath.
Wy stójcie i strzelajcie. Będę musiał smoka wysłać do tych łuczników. Jeśli dobrze wyjdzie, 4 takie mapki zrobimy dodatkowe. Wypadałoby tam 3 mapy zrobiłem, to 2 mapy tu skończę tymi dwoma challenge'ami.
The sky will turn dark.
A to jest dobry skill do użycia. No chyba to jest lepsza wieża. Ulepszenia, tutaj łazi ich dużo.
Ours is your last breath.
Atakować. Trzeba skończyć tą część gry jak najszybciej i piątą część sobie zacząć grać. Bo nie było się doczekać, żeby zagrać piątą część. No i czekałem na szóstą, pewnie wyjdzie kiedyś.
Tylko żeby ta gra dla sobie miała jakiś sens, musiała sobie zmienić jakieś mechaniki na coś nowszego, bo ludzie będą narzekać, że gra się za mocno nie zmieniła od poprzedniczki. Chociaż jak zmienili to, że można sobie wieże wybierać w tej części, bo w nas tej części jest podobne, i zrobić coś takiego, że można dwóch bohaterów naraz używać. Więc to jest też ciekawe. Tylko ludzie też narzekają, że się gra za mocno zmienia, bo potem ludzie narzekają, że gra jest nie taka jak kiedyś. I ludzie też wtedy zaczynają narzekać.
Bow and blade.
Ty
Find your center.
tutaj
Train your mind.
to trzeba na maksymalny poziom.
Expand your destiny will provide. He is finally here.
Nadkupiłem sobie typa do obrony. Tylko co dalej? Chyba tu będzie dobra ta wieża. Dobra, musimy coś takiego.
With the fishes.
Was cofnąć.
Swift as a coursing river.
Tutaj będzie robal. Ta wieża jest dobrym miejscem, bo tej dobrą wieżą, bo atakuje, spowalnia, to atakuje, też więcej spowalnia i robi to plamę na ziemi.
Nature's my weapon.
To też wieża jest dobra do zatrzymywania ich. Jak to stawiać?
Nothing burns like the cold.
Smoka lodowego tutaj. I to lepiej to gdzieś nauczników. Będą padać od razu, bo na plamie stoją. Nawalają tam z przodu. I lecimy, to nie będzie trudne. Naprawdę wielki zasięg.
Feel the wrath of nature.
Nie ma co czekać, przyspieszamy. Wielbłądziarze jadą.
Too slow.
Dawać nasze mroczne elfy na wyższy poziom i czekamy, jak przylezą. Będzie dobre miejsce na to. Zatrzymywanie plamy od robala i atakują dalej. Bo naprawdę katar mnie teraz bierze. Kurde. To przesadza mi ten nos. Tym wszystkim.
Trained promise.
Więcej. To się daje jakieś osiągnięcie tutaj. Ta lista mi daje to. Ale coś źle klikam.
Bow and blade.
Więcej. Kolejny poziom.
Ours is your last breath.
Nawet i dochodzą do łuczników moich. Tych, no wiecie, tych elfów. Używają swoich łuków na nie zwierzę, tylko poza nią.
The sky will turn dark.
Niech ich masakruje.
The sky will turn dark.
Tak to chyba koniec.
Claim, promise.
Niech pluje na nich. Bo naprawdę długa ta bitwa tu jest. Więc się tu czasem dosięga nawet. Niszczyć ich. Pożerać. Bądź jak Zelling.
To już chyba na koniec. Świetnie. Muszę sprawdzić, ile jest w nagraniu. 15 minut, to jeszcze dwie mapy. I będzie i dalej 40 minut. Albo 30 przynajmniej. O, bumerangarze będą. Też są fajne jednostki, ale wziąłem, które mi się bardziej podobają. I teraz takie miejsce to jest dobre na to. To chyba tu jest dobre miejsce.
Control your body.
To jest dla ciebie dobre. O, tu będzie ciekawie.
Find your center. Train your mind. Control your body. Expand your senses. Destiny will provide.
Co dalej, co dalej? To pilnowanie to musi być mocna wieża.
Find your center.
Dobra, niech lecą.
Fear freezes you.
Będą ci ninja chodzić. A i tak trudno z nimi nie będzie chyba.
This is a cold war.
To chyba będzie dobre kupić. Chociaż więcej wież w wyższym poziomie. Przynajmniej to będzie dobra. W tym miejscu lepszej tej wieży. To kasy mało dają. I do dżiny. Zaczyna się. No tak, to jeszcze, te zdolności. Tutaj się mogę przy tego wojownika postawić.
Kurde, wtedy mi wyłażą.
Let's make some kebabs.
Udało się tu.
Revenge is best served cold.
Kurde, gdzie co postawić, to chyba
Nothing burns like the cold.
tu się zaczyna. Będzie niefajnie. To za ninja z niego. Kurde, tak szybko? No, może i dobrze tak krótko. Bo naprawdę działo się. I robimy to.
Fear freezes you.
Swift as a coursing river, too slow. Bow and blade. Train your mind. Control your body. Expand your senses. Destiny will provide.
Może przesadziłem, że aż tak mocno, ale
This is a cold war.
jakoś to powinno dać radę.
Swift as a coursing river.
Bo bez przesady.
Revenge is best served cold.
Trzeba z tego maga postawić.
Nothing burns like the cold.
I niech podchodzą.
He is finally here.
Too slow.
Za niedługo będą wychodzić, że trzeba uważać. Jak idzie ich więcej, no klikam.
Bow and blade.
Any last words?
Dywaniarze lecą już.
Electrifying!
Let's make some kebabs.
Trained brothers.
Kolejny dodatkowy atak. Aż do 5 robimy. Żeby to jak najlepiej spowalniało. Bo nie wiem, czy atakuje kilku naraz.
Trained brothers.
Czy każdy jeden wojownik atakuje jednego. I pewnie to drugie jest prawidłową odpowiedzią.
This might sting.
Fear freezes you.
Ours is your last breath.
Any last words? Let's make some kebabs.
Kolejny poziom robala. I ktoś gdzieś atakuje? Tak. Latacze. Jakby co, wzmocnić ich tam? Rozwalać tego dżina.
This is a cold war.
Swift as a coursing river.
Nawalać winów, a raczej dywaniarzy.
This might sting.
Lecimy z tym. Pokonać tego Alnadyna. Jego armię. 20 rozbójników. Idzie eskadra dywaniarzy.
Any last words?
Nature's my weapon.
Dalej, dalej. Kurczy syny. Lecimy z wami.
Trained promise. Ours is your last breath.
This might sting.
The sky will turn dark.
Nawalać ich, bo im przeszkadzają. I to jak ci dżinowie.
Any last words?
Feel the wrath of nature. Revenge is best served cold.
Let me make some kebabs.
I nie ma go.
Nothing.
I udało się zrobić level up, fajnie. I kończymy w tym odcinku na tyle. Jeśli komuś podobało, komentujecie, subskrybujecie, lajkujecie i widzimy się do następnego. Hej, cześć, pa!